Ten człowiek jest przesiąknięty nienawiścią za śmierć brata, za bezradność, za teraz przegrane wybory. Jego przeżarło tak zło nienawiść, że on nie jest w stanie odkręcić. To podlega głębokiej terapii. Ten człowiek jest wyalienowany z tego świata. Kto myśli tylko nienawiścią, ten przestaje być człowiekiem.
Kto pana zdaniem odpowiada za to, że jest taka polaryzacja w kraju? No bo to chyba ktoś musi być odpowiedzialny.
Oczywiście, Kościół. Aby złoto było. Chrześcijaństwo się skończyło w czwartym wieku. Powtórzę tytuł. Kryminalna historia chrześcijaństwa. Nie chciałbym być w tej chwili wtedy na ulicy warszawskiej. Nie chciałbym, bo bojówki będą, zamieszki będą. Ta cywilizacja się kończy.
Mateusz Morawiecki dzisiaj powiedział, że chce zakończyć wojnę polsko-polską.
Nie wierzę. To jest niemożliwe.
Nie wie...
Ten nie pozwoli.
Jarosław Kaczyński?
Absolutnie. Przecież on się na wojnie, na nienawiści karmi. Ten człowiek jest po prostu już zaburzony tą nienawiścią w stosunku pod śmierci brata, a ten nie, po prostu nie ma swojego zdania.
Mhm.
Jest to człowiek kameleon. Wykonuje wszystkie rozkazy tego.
No bo widzi pan, tutaj z jednej strony Mateusz Morawiecki mówi, że chce zakończyć wojnę polsko-polską, a z drugiej strony Jarosław Kaczyński mówi, że Donald Tusk jest lumpem.
Nieprawda. No bo, bo ten człowiek już nie zna innego języka. Ten człowiek, wie pan, jak nienawiść wchodzi w geny, w mózg, to człowiek zaczyna jak gdyby wypadać z rzeczywistości. Nienawiść ma strasznie destrukcyjny wpływ na charakter, na zachowanie, na myślenie. I trzeba naprawdę dużo dobrej woli, żeby z w nienawiści. Człowiek z natury jest zły. I dlatego jak uruchomi swoje demony, to one są już nie do opanowania. I ten człowiek już uruchomił.
Mhm. No.
Demony zła, które pożerają, a oni się karmią tym.
Mhm.
Bo i po prostu to są wykonawcy zła. Demona zła. I to jest po prostu, dlatego on tu będą jeszcze większe przekleństwa. Jedno rzecz, ja się tylko jedno modlę, żeby to wszystko nie na ulicy nie wyszło.
No ale myśli pan, że no, istnieje taki poten...
Po prostu dojdzie, oni, oni nie odpuszczą, będą rozliczenia, oni pociągną sznureczkami, gdzie będą, po prostu ja się boję, że będą zamieszki.
No ale to myśli pan, że Prawo i Sprawiedliwość potrafiłoby tak zmobilizować elektorat, żeby wyszedł na ulicę?
To nie chodzi o elektorat, to chodzi o bojówki. No przecież e, co mieliśmy w dwudziestych latach e, w Niemczech?
Mhm.
Bojówki zaczęły prześladować i cały ten ruch.
Mhm.
I potem elektorat się dołączy.
No a myśli pan, że w ogóle jest coś takiego jak wojna polsko-polska, czy to jest jakieś wydumane stwierdzenie?
Jest! Oczywiście, że jest. Naród jest totalnie podzielony właśnie tą nienawiścią, a ta nienawiść się wzięła z tego, że nagle E, Ci, co awansowali, szczególnie luncie, ludzie, którzy właśnie można powiedzieć o lumpach, ale nie o Tusku, mhm. awansowali, boją się, że te przywileje i te, ten dobrobyt się im skończy. I to jest właśnie, i ty, a dla dobrobytu oni gotowi są własną matkę sprzedać.
To kto pana zdaniem odpowiada za to, że jest taka polaryzacja w kraju? No bo to chyba ktoś musi być odpowiedzialny.
Oczywiście, jest, ale tu jestem strasznym heretykiem. Kościół.
Kościół?
Tak.
A w jaki sposób?
W ten sposób, że e, popiera wszystkich, którzy im rozszerzają przywileje. Ci, co dają. Przecież pieniądze zdemoralizowały Kościół. W końcu polecam panu książkę Deschnera Kryminalna historia chrześcijaństwa.
Mhm.
Ureus to wydał, pięć tomów tylko wyszło w języku polskim.
Mhm.
I wytoczyli autorowi Deschnerowi proces episkopat niemiecki. I przegrał, bo w tej książce nie ma żadnego kłamstwa. Powtórzę tytuł. Kryminalna historia chrześcijaństwa. I Kościół się zawsze tym żywił.
No a myśli pan, że Kościół w Polsce był do tej pory uwiązany z władzą i czy jest jeszcze uwiązany?
No jest, to jest tak uwiązany, że on się nigdy nie odwiąże. No ma pan Rydzyka przecież.
Mhm.
Całe te wszystkie historie. Geotermia, której się nie jest nieopłacalna w Toruniu, bo są wody zasolone i za głęboko i nie dają wystarczającego zysku. Poprzednia władza uwaliła ten projekt, bo był nieekonomiczny.
Mhm.
A ta dała, bo trzeba dać.
No ale Rydzyk ma też i tę swoją rodzinę Radia Maryja i prezes przecież na Jasnej Górze przemawiał.
No ale to są wszystko. Wie pan, ale to, pole, ale to panu poleca następną książkę, a mianowicie Chamstwo, nagrodzona w zeszłym roku do literackiej nagrody polskiej, która mówi o czterystu latach historii polskiego niewolnictwa. Polski chłop pańszczyźniany był traktowany gorzej niż niewolnik na plantacji w Ameryce. I czterysta lat jak to trwało, to w tego chłopa co weszło? On jest nieszczęśnikiem. Przednia czoła przestaje myśleć, przestaje wybierać. Ten człowiek nie na darmo. Pan, wójt, pleban. Co powiedzą, bo on nie ma własnego zdania. I cała wschodnia Polska to są potomkowie chłopów pańszczyźnianych. Ja sam z chłopów jestem pańszczyźnianych, tylko mnie matka kazała się ucz, ucz, ucz. Skończyłem studia, zrobiłem doktorat, żeby po prostu się nauczyć samodzielnie myśleć. Bo to jest podstawa.
Nie uważa pan, że Polacy myślą samodzielnie, czy nie?
Nie.
Nie myślą.
Nie myślę. Olbrzymia część nie myśli. O szczególnie ci z, z genami chłopskimi nie myśli, bo to trzeba potwornej pracy w sensie samokształcenia, samodoskonalenia, samowiedzy.
Mhm.
I część młodych już zaczyna, tak jak wy, Bo macie swoje zdanie, bo podstawa wszystkiego w tym kraju jest mieć własne zdanie, móc wybierać, rozróżniać dobro od zła. To, co powinien uczyć Kościół.
No to Kant też mówił o tej dojrzałości intelektualnej, że wtedy człowiek jest pełnoletni, jak już no, ma swoje zdanie.
Dokładnie, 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 kochany, dokładnie.
Eee, no a jak pan słyszy Jarosława Kaczyńskiego, który mówi, że teraz państwo polskie czeka anihilacja, zniszczenie.
No czeka, bo on będzie niszczył to państwo.
No ale on mówi, że to Tusk będzie niszczył.
Nie, no ale to on, widzi pan, to jeszcze powtórzę to samo zdanie, co mówiłem. Ten człowiek jest przesiąknięty nienawiścią za śmierć brata, za bezradność, za teraz przegrane wybory mhm. i po prostu za niewdzięczność narodu, jak powiedział, dawał i ci dwanaście milionów na tego głosowała, a tych na nich tylko siedem, właśnie między innymi potomków chłopów pańszczyźnianych. I ten człowiek zło przesiąkło, to to, co pan zresztą w Ewangelii, jak człowiek mhm. ciągle myśli na nie i na zło, myśli, o, żeby świat jest zły, to i on już innego nie widzi. Ten człowiek jest wyalienowany z tego świata. I w związku z tym on nie ma osądu właściwego. On nie ma perspektywy własnej. Jego przeżarło tak zło, nienawiść, że on nie jest w stanie odkręcić. To podlega głębokiej terapii.
Mhm.
Między innymi ci wszyscy przestępcy w Stanach i tak dalej, to są właśnie przesiąknięci masoni, to byli przesiąknięci ci, ta grupa, co zabiła żonę Polańskiego, to są przesiąknięci byli myśleniem o złu. I to jest właśnie, i wyzwolili demona zła, który jest niestety w każdym z nas. Panu też, we mnie też, tylko ja staram się nie dopuścić, żeby on opanował moje myśli.
No ale to widzi pan, pan tu mówi tak o Kościele katolickim, a Jarosław Kaczyński też się kreuje na takiego obrońcę wartości katolickich, rodzinnych.
No bo, wie, bo Kościół, co, bo co Kościół? Mamonę. Na ołtarze co wsadził? Miał, miał pan w filmach, aby złoto było. Mm. Przecież Kościół rządził Europą, przejął chrześcijaństwo, wypaczył chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo się skończyło w czwartym wieku, kiedy właśnie zunifikowano Kościół pod e, rządami Rzymu i Watykanu.
Mhm. A jak pan patrzy na Andrzeja Dudę, który daje misję stworzenia rządu Mateuszowi Morawieckiemu, a nie Donaldowi Tuskowi, to co pan myśli? Słusznie, niesłusznie?
No bo to jest dziecko, e, niestety, kościelne i dziecko Kaczyńskiego. I chce teraz przełap, przejąć, tak, Andrzej Duda, przejąć to, co w tej chwili mówią więcej publicyści, przejąć tych pisowców, stać się obrońcą PiSu.
Andrzej Duda, tak?
Bo ten już jest stary, zdemenciały człowiek, mm. współczuję mu szczerze. Mm. Bo jest schorowanym, starym i najgorszą chorobę ma, jest przesiąknięty myśleniu o złu, nienawiści. Kto myśli tylko nienawiścią, ten przestaje być człowiekiem.
I Jarosław Kaczyński, pana zdaniem, przestaje być człowiekiem, tak?
Tak się staje.
No a Andrzej Duda ma potencjał na to, żeby przyjąć ten jego elektorat, żeby schedę po nim?
Przestaje być człowiekiem. Niestety, jeżeli to zło się utrzyma, to ma częściowo, ale część się PiSu rozsypie.
Mhm.
Bo trochę jest tam młodych ludzi myślących, którzy po prostu będą chcieli mieć własne zdanie i pójdą po rozum do głowy, bo zło jest strasznie złym doradcą.
Mhm.
Zło niszczy. Myślenie o nienawiści niszczy człowieka. To jest straszna choroba, bo nie dopuszcza nic innego. A świat jest wielobarwny. I dobry, i zły.
No a myśl, no a myśli pan, że Donald Tusk... Yy, no co będzie z tą Polską? Czy lepiej będzie z tą Polską, jak premierem będzie Donald Tusk, czy to...
No zdecydowanie lepiej, tylko z tym, że zanim on przejmie i to się wyprostuje to, co ci narozrabiali, to wypłyną lata. I teraz modlę się, żeby wiosna dwa tysiące dwudziestego czwartego była spokojna. Nie chciałbym być w tej chwili wtedy na ulicy warszawskiej. Nie chciałbym, bo bojówki będą, zamieszki będą, niestety. A poza tym jest jeszcze jeden wielki, wielki cywilizacyjny problem. Ta cywilizacja się kończy. W ciągu dziesięciu lat i zacznie się rozpadać cywilizacja ze względu na klimat, zagrożenie. I nie chciałbym być młody tak jak wy. Nie zamieniłbym się z panem. Za żadnym.
Nie chciałby pan znowu mieć dwadzieścia lat i...
Nie. Ja wolę, ja to za dziesięć, może piętnaście lat już sobie kopytami w kalendarz i odejdę z tego, bo ta cywilizacja, każde, wszystkie wielkie cywilizacje musi się skończyć. Ona się już rozpada. Już pan ma temperatury, już pan ma zanieczyszczenia, już pan ma choroby masowe. I to jest problem. I to jest problem przed wami. Jeżeli w ciągu dziesięciu lat nie obniży się emisji, nie prowadzi się radykalnych rozwiązań, to ta cywilizacja sama się zatruje, sama się zniszczy. Rzym upadł sam, przez siebie, przez zanieczyszczenia. Wszystkie cywilizacje. Półksiężyc upadł przez zanieczyszczenie, Mezopotamia przez zanieczyszczenia gleby, zasolenie gleb, spadły plony, wszystko. Środowisko jest ponad wszystkim, jest tym Bogiem, który rządzi tą planetą.
Ale może to tak jest, że ta historia zatacza koło i że to jest nieciągnące się pasmo po prostu tych samych historii.
Ale to będzie upadnie, oczywiście nie wszyscy ludzie wymrą. To, to jest, to jest, wie pan, nie wszyscy ludzie wymrą, ale wymrze masę, jak nie będzie, wie pan, będzie głód, będzie brak wody, będzie migracja masowa, bo i Af- Afryka się jeszcze bardziej ruszy, Azja się jeszcze bardziej ruszy na Europę.
Bo zawsze po upadku też jest jej odrodzenie, prawda?
Bo to jest naturalne zjawisko. Po prostu tam ci ludzie nie mają nic do stracenia. On czy się utopi w Morzu Śródziemnym, czy dotrze tutaj. Jak dotrze, to jego sukces. A jak się utopi, trudno.